Czwarta w tabeli, świetnie spisująca się w tym sezonie i mogąca awansować nawet na pozycję lidera. Cracovia w piętnastej kolejce P K O Bank Polskiej Ekstraklasy podejmuje Beniaminka G K S Katowice. A przed każdym spotkaniem na wszystkich stadionach w ten weekend śpiewamy hymn Polski, bowiem już w poniedziałek obchodzić będziemy Święto Niepodległości. Na trybunach między innymi widzieliśmy pochodzącego z Krakowa wicepremiera i ministra obrony narodowej Władysława Kosiniaka-Kamysza. No, oprócz niego dziesięć tysięcy kibiców i pierwsza akcja gospodarzy, uderzenie Benjamina Kallmana po rykoszecie, piłka w rękach Dawida Kudły. To Mateusz Mak zablokowany. Mateusz Mak jeden do zera, to Gieksa obejmuje prowadzenie. Mak ostatni raz gole w Ekstraklasie strzelał jeszcze w barwach Stali Mielec w sezonie dwa tysiące dwudziestego dwa dwudziestego trzy. Teraz przypomina o sobie i po kwadransie to goście prowadzą. A teraz błąd bramkarza Cracovii Henryka Ravasa. Zrelak chciał to wykorzystać, nabawił się kontuzji i chwilę później słowacki napastnik musiał opuścić boisko na noszach. Spora strata dla Gieksy, ale Beniaminek się nie zatrzymuje, a Mateusz Mak rozgrywa naprawdę świetne zawody. Tutaj jego wrzutka wybita przez Andreasa Skovgaarda. I jeszcze raz ekipa z Katowic i jeszcze jedno uderzenie, tym razem Adrian Błąd prosto w Henryka Ravasa. Bramkarz Pasów sobie poradził. To już trzydziesta dziewiąta minuta spotkania. Mateusz Mak poradził sobie z Jugasem. Mak sam na sam, ależ to zrobił, na jakim spokoju. Ma już dublet. Mateusz Mak w tym meczu strzela swoje dwa pierwsze gole w obecnych rozgrywkach. Co za mecz rozgrywa napastnik G K S-u Katowice. Gieksa w Krakowie prowadzi dwa do zera. Fantastyczne czterdzieści minut w wykonaniu Mateusza Maka. Ależ minął Henryka Ravasa. To jeszcze ostatnie fragmenty pierwszej połowy, doliczony czas gry. Mikkel Maigaard rykoszet i totalnie zmylony Dawid Kudła. A więc Cracovia zdobywa bramkę kontaktową tuż przed przerwą. Strzela gola i na przerwę schodzimy z wynikiem jeden do dwóch. Oglądamy fragmenty drugiej połowy. Adrian Błąd przy piłce. Adrian Błąd zdecydował się na strzał. Co za uderzenie, co za gol! To jest gol kolejki, to jest gol być może sezonu. Przepiękne, fantastyczne uderzenie Adriana Błąda i G K S prowadzi już trzy do jednego.
A chwilę później może prowadzić cztery jeden. Kolejna piękna akcja Mateusza Maka i minimalnie się pomylił, trafił w słupek. W odpowiedzi strzał Ajdina Haslicza obroniony przez Dawida Kudłę. siedemdziesiąta minuta meczu. Mikkel Maigaard! No to mamy do wyboru drugiego przepięknego gola. Duńczyk zmniejsza straty, jest tylko dwa do trzech. No i to też jest kapitalne, fantastyczne uderzenie. Przepiękne gole w tym spotkaniu i Cracovia walczy do samego końca. Cracovia walczy o remis. Zatrzymany Benjamin Kallman przez genialną paradę Dawida Kudły. Czy to była parada na wagę trzech punktów? No nie, bo Kallman próbuje jeszcze raz i tym razem trafia do siatki. Niesamowite w dziewięćdziesiątej trzeciej minucie. Cracovia przegrywała jeden do trzech, a doprowadza do wyrównania. Benjamin Kallman jest niezawodny w tym sezonie. To już dziesiąty gol fińskiego napastnika. pięć minut doliczonych, już dziewięćdziesiąta siódma minuta spotkania. Wasielewski, piłka posłana w pole karne, jest tutaj Sebastian Milewski. Co tu się wydarzyło? Ależ radość trenera Rafała Góraka. G K S Katowice jednak wygra ten mecz dosłownie w ostatniej akcji spotkania. W dziewięćdziesiątej siódmej minucie Sebastian Milewski pokonuje Henryka Ravasa po raz czwarty i Gieksa wywozi z Krakowa trzy punkty, wygrywa cztery do trzech. Jeszcze w samej końcówce czerwoną kartką ukarany trener G K S-u Katowice Rafał Górak, ale myślę, że i tak będzie świętował ze swoimi piłkarzami po niesamowitym, szalonym meczu. G K S Katowice wygrywa w Krakowie z Cracovią cztery do trzech po dwóch golach Mateusza Maka. Po dwóch cudownych trafieniach Błąda i Maigaarda, no i po dwóch bramkach w doliczonym czasie gry. W sumie siedem goli zobaczyli kibice w Krakowie. Dzięki temu zwycięstwu G K S jest na dziewiątej pozycji w tabeli. Naprawdę dobrze spisuje się Beniaminek, który ostatnio tutaj w Krakowie na tym stadionie wygrał z Puszczą przecież sześć zero. Od tego czasu nie potrafił zdobyć trzech punktów. No to teraz ma po niesamowitym meczu. Natomiast Cracovia nie wykorzystała szansy awansu na pierwsze miejsce w tabeli. Pozostanie na czwartej pozycji. Cracovia G K S trzy do czterech. Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.